Siusiu!
Dobra, siema, witam was już tak po trochę dłuższej przerwie. No ale to nie byłem po prostu u brata, nie miałem jak nagrywać. No i teraz, że miałem trochę wolnej chwili, zrobiłem taki coś a la balkon. Tak, coś a la... Tam jakaś dziura jest, dobra. Na razie dirtowy, ale potem zaraz mam już zamiar iść wykopać kobla i jakoś to będzie. A, no jak już widzicie, pewnie, znaczy słyszycie, bo nie widzicie. Mamy nową wersję Minecrafta, tak, 1.0 0.
Ja myślałem, że będzie 1.9.
Każdy myślał, że to będzie 1.9, nie jesteś sam. No tak, więc trochę dziwnie jest, bo można przejść Minecrafta. To już nie można komuś pocisnąć, na przykład twoja stara przeszła Minecrafta, czy coś takiego. No bo to już... No, czekajcie.
Podobno jak się przejdzie tego, to save'a już nie można używać.
Tak, dokładnie, właśnie. Więc radzę wam nie kończyć gry.
Nie kończysz gry.
Dobra, nie wcinaj mi się.
Dobra.
Mam patyki. O, i mam pomysł. Właśnie teraz będę robił swoją pierwszą kopalnię. Sorry, że lagi są, ale pobieramy... Co pobieramy?
Nie, przecież zrobiliśmy, żeby pobieranie się żeby się zastopowało, zapomniałeś?
A no to nie wiem jak...
Nie, nie, to przez Frapsa, bo Fraps trochę muli.
To Fraps trochę muli.
Mam ustawione na 30 FPS-ów, to wiesz. Przecież widać.
No widać. Nie krzycz na mnie.
Dobra, zauważyłeś, że masz pierwszy poziom?
A, właśnie, teraz są te poziomy w ogóle.
I one nic nie dają.
One nic nie dają. Dobra, no Kuba, no przestań mi się wcinać, to w końcu moja seria.
Dobra, to ja będę cicho, tylko pójdę do łazienki.
To idzie. No, a <laughs> korzystając z wolnej chwili, chciałbym wam powiedzieć, że może, nie wiem, dzisiaj pójdę i będę się...
Au!
Spróbuję dzisiaj znaleźć smoka. No. Czekajcie, bo ja tutaj coś rozkminiam. Aha. Tak, kopanie.
Dobra, to ja zaraz tutaj pokopię i zaraz się z wami... No dobra, jestem już z wami. Tutaj skopałem trochę tego kobla, znalazłem węgiel. Pokażę.
Kubik też wrócił.
Tak, Kubik już wrócił z toalety.
<laughs>
Odsączał kartofle. <laughs> Dobra, tak.
Zauważyliście pewną zmianę?
Tak, już nie ma dirta.
Właściwie to tam coś jest.
No i łóżko. Tak, już nie ma tego.
Tutaj będzie twój pokój, jak jeśli dobrze pamiętam, coś tam gadałeś.
Tak, tutaj. Oj!
Zapomniałeś tego dirta usunąć.
Dobra, czekaj. Łopaticzku. Raz, dwa, trzy, cztery.
A będziesz expił na te nowe poziomy, no wiesz? Te poziomy, wiesz, te nowe poziomy na tym, na Minecrafcie?
No może.
Będziesz miał 29 poziom.
Dobra, jest już wszystko.
No właśnie, trochę dziwacznie się wyszła ta kopalnia.
Nie, właśnie mi tak chciało. Potem to wszystko się zamieni na tego czystego tego.
Z tego?
Tak.
No, zauważyliście, że jest teraz ogólnie wpyte węgla.
No. Dobra, czekajcie.
Mówiąc tak moim językiem.
Zabezpieczyć się trzeba trochę. No.
Kurde, boli mnie głowa.
Nie było tyle chlać. No mam nadzieję, że ja się dokopię do jakiegoś kurde cave'u, tam kopię sobie irona, wszystko tam w ogóle zrobię sobie diamentowy dom. Nie no, na razie chcę zrobić nożyczki.
Mam taki pomysł, żeby zrobić z wełny coś fajnego.
No.
Właściwie to sam chcę zrobić z wełny, ale mi się nie chce w ogóle szukać owiec i strzyc.
Ja słyszę ciągle krowę.
Bo jest na dworze. Zauważyłeś takie dziwaczne, jak na tym, na poziomie tego, jak to się nazywa? Poziomie bedrocka, takie dziwaczne iskierki wychodzą.
Tak, wyskakują, no.
Nie wiem, co to jest.
A, i zobaczcie, ja tu stąd już tak rozkminiłem sobie teraz.
Ale tu zimno.
No, tak, że tu robię schody i tam będzie wyjście na dwór.
Po co sadzisz drzewa, skoro masz ich wpytę? No właśnie, zauważyliście, że jak się spada, to taki dziwny odgłos się robi?
No bo tak. Tak, tego kość. No i tu będzie gdzieś taka wieża fajna.
Znaczy nie powinieneś tam tego dirta, który jest tego usunąć?
O, tu się zamieni od razu.
Nie. Akurat dałem tobie teraz coś nakręcić, bo wiesz, dawno nie było jego odcinka, chyba z tydzień.
Dwa.
I chyba...
Zaraz znowu będę musiał się z powrotem wybrać na bagna, tylko muszę znaleźć Irona, żeby znaleźć liany.
No właśnie, ja mam taki pomysł, żeby samemu coś zrobić z diamentem.
No dobra, to...
Tylko że żadnej tutaj takiego miejsca nie masz.
Że co?
No wiesz, bagno.
No a gdzie rozpocząłem grę?
A.
B.
Tylko że nie wiesz, jak tam wrócisz. Ile tego znalazłeś, tego w ogóle przed chwilą?
111.
Myślałem, że wszystko to znalazłeś, co masz teraz. Tak czy siak. Spokojnie, powinno się trochę to poprawić.
Wyrzuciłem gdzieś kilo. Ty.
Zabiję cię.
Ty no.
Masz kilofy tutaj!
Oj nie. Nie, to będzie taka kopalnia rozpierducha. Dobra. No to ja
To zaraz wracam, ktoś mnie woła.
tu idę kopać.
Tak? Kolacyjka będzie.
Dobra. I już mogę zjeść kolacyjkę. Patrz, patrz, będę jadł kolacyjkę. O.
Twoje ulubione sos.
Dobra. O! Krowa, tak.
O. Ktoś na Skype'a.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Ciekawe, kiedy czaro wrócą.
No.
Chipsy, chips.
Jeszcze. Jezu, ale mi zimno. Zimno mi. Zamknij okno chyba.
Wcześniej było gorąco, teraz jest zimno.
Jezu. A, widzicie? Teraz jak dwa razy naciśniecie F5, no to się pokazuje nasza twarz. Znaczy twarz tego Mujina, jak nie masz oryginalnej wersji. No. Ale to... O, tak. Tak, ja chcę to zrobić, ja chcę to zrobić, ja chcę to zrobić.
Glina? Glina! Tam była glina!
Gdzie?
Tam, gdzie tam spał to piasek.
Oj, tam. A tu jest krowa.
A wiecie, że się bardzo... Taka ciekawostka, że Endermany się bardzo przydają na pustyniach, bo wiecie, co one robią?
Przynoszą nam rzeczy?
Nie. Przynoszą kaktusy i wtedy się one więcej ich się dzieje, robi, no nie?
A, no.
To się przydaje, no nie?
No trochę okro. Tak.
Czyli taka automatyczna...
No i na razie tak z daleka. Fajnie to.
Gdyby nie było kaktusów.
Ale nie, kaktusy tak fajnie.
Ale pali od tych chipsów. Kurde, cię kola na dole.
O, ty, co to było? Na hita.
Bo biegłeś.
A, i wyskoczyłem.
No, atak z powietrza jest mocniejszy.
A i nie sięgłem jej.
Dokładnie. Choć czasem na dworze pogoda okropna, co mówi na to wiatr.
Co? O, trzcina, tak.
Piosenka JJ'a.
A teraz trzcina właśnie może rosnąć na tym.
Na piachu.
Na piachu przy wodzie. Owce, owce, muszę je zabić, przykro mi, no.
Na pierwszym odcinku to w ogóle ja znalazłem dużo, o, wiesz, trzciny, jeśli dobrze pamiętasz. No właśnie, Mikołaj ogląda moje filmy. To dziwne.
Masz drugi poziom, zauważyłeś?
O, no, podekspiłem się.
To właśnie jest taka dziwaczny odgłos, kiedy się zdobywa tego expa.
Jaki?
Musisz sobie podgłosić trochę Minecrafta.
Czekaj, to podgłosim go. Czekajcie. Jak widzicie, teraz już wróciłem, jest noc, idziemy spać.
Lulu. Można sterować głową.
Patrzcie, szkielety. Pan Creeper.
Zrobimy TNT. To gotta know, got some TNT.
Czekam, aż się panowie łucznikowie się spalą.
Co ty gadasz?
Nie wiem, jąkam się. Dobra.
Tylko nie mlaskaj. To był ogólny mój problem ostatnio. W ogóle w moich filmikach nie mlaskam. Właśnie, on podgłosił za mocno. Dwa creepery na raz! Bum!
Lubią mnie brać od tyłu.
O, achievement! A właśnie, sprawdź, jakie są nowe achievementy.
Dobra. Dobra, czekaj, ja pójdę po...
Sprawdź, jakie są nowe achievementy.
Dobra, nie patrz, czekaj. Tu było to. I gdzie ten drugi pad?
A little dig, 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 dig.
A, on tam jeszcze się jara.
Oh, getting off the master dig, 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 dig.
Idę mu pomogę.
Auć. Trzeci poziom!
Hell yeah.
Fuck yeah!
Dobra, to ja zobaczę, jakie achievementy są. No to to już było.
Diamentowy.
To.
A, to co się robi z diamenta.
Czy to jest do ulepszenia? Tutaj. Tu jakieś Into Fire.
The End?
Nie wiem, co to ma być.
Nintendo. Wiesz, co to jest Nintendo?
Tak, taka konsola. Dobra. Nie ma za dużo tych nowych achievementów.
A wiesz, że jest taka gra właśnie na konsolę Nintendo, gdzie jeden dzieciak miał na imię Nintendo. Jak się by dodało do...
Huba?
Na drzewie!
Dobra.
To na serio, my sami tego nie zrobiliśmy. Po pierwsze.
Skąd by miał grzyby?
No po pierwsze. Przecież na bagnie byłeś.
No tak, ale chyba wszyscy widzieli, że nic nie zbierałem, nie? Chciałem się stamtąd wydostać.
Tak, bo to bagno wygląda jak jakaś...
Au.
Zjedz. Przecież wiesz, że jak biegasz to... A wiesz, o właśnie, ty grasz na easy?
Tak.
Nie jest jak świnia.
Oj, nie płacz. Kupię ci hechu.
Czarna owca.
Czy jesteś czarną owcą?
Czekaj, ja nie mogę za daleko odchodzić, bo się zgubię.
Już się zgubiłeś, bo nie wiesz jak wrócić.
Nie.
Tak w ogóle, to on nie ogląda Juniora.
Tam jest. Tak.
Też mnie woła na tosty.
No.
Tak.
Czekaj, ja tu robię naturalne rozlewisko.
Tak.
Mi się tu tak strasznie podoba, tak właśnie jakiś las. Na początku <laughs> narzekałem, tak wiem, to dziwne. Ale teraz tak zaczyna mi się podobać mój teren. Można go jakoś tak fajnie wykorzystać. A na koniec.
A.
A na koniec, zanim pokonam smoka, rozleję w lesie lawę, wszystko się zjara.
Przepraszam, już wróciłem. Przyniosłem ketchup i...
O! Zombie.
Przyniosłem ketchup i tosty.
Au!
Zauważyłeś coś?
Tak.
Tosty i ketchup.
Dobra.
Kiedy kończysz odcinek?
Zaraz. Nie wiem, ile on już trwa.
A Mikołaja podobno... Czy to prawda, że... Bo mi się tak coś wymyśliło, że jak pokonasz smoka w tej serii, to kończysz tą serię?
Ja?
No.
No tak, ale to jeszcze tam trochę będzie odcinków, zrobię jakąś, nie wiem, coś...
A właściwie, taka ciekawostka, ja nie będę szedł do końca. Ja nie mam zamiaru kończyć serii. Znaczy, kiedyś tam skończę.
Dobra, ja idę z...
Kurde, Mikołaj.
Ty no, wyrzucam rzeczy, które... A.
Nie zmieniłem coś. Głos ułamiony. Ja nie lubię tego się kości. Dobra, kończysz odcinek?
No czekaj, tu posadzę sobie tą watę cukrową, chciałem powiedzieć.
Tombę? A, oglądałeś Tombę Ropleya?
Nie.
To jest taka bardzo fajna gierka. Co ty robisz? Co ty robisz? A my coś dziwnego odkryliśmy dzisiaj. What the fuck? Coś bardzo dziwnego, nie?
Co?
No pamiętasz ten z tym szkłem.
A, że jak ten.
Że mogliśmy przejść przez ściany szkła.
A. To tam nie było dziwne.
Ty od razu to usunąłeś, kiedy to zobaczyłem.
Dobra, na razie mi to.
Jest 17 i już jest noc.
No, teraz już zaczyna się robić ciemno. Dobra. Czyli ten odcinek takie były małe zmiany trochę.
I patrz te zmiany. A tak zjemy tosty.
Nie, zmiany na lepsze.
No tak. Kończ odcinek, bo mi się
Dobra, no to wyjdę przed dom, się pożegnam, tak żeby ładnie było.
nie możecie następnego odcinka oczekiwać za tydzień.
Tak.
Kiedy on znowu przyjedzie.
Więc ja was żegnam, moi drodzy.
Kuby, Kuby, drodzy widzowie.
No i może im się podoba moja seria. Pa, pa.
Może normalnie.